Cześć, ja jestem Marcinuss, a to jest drugi odcinek, który jest... Oj nie! Który jest robiony zaraz po pierwszym. A to jest epicka oczywistość. Mu, tak. Idziemy szukać tych głupich brzus. Tak, polubię handel z wami. Ale dzieciak. <laughs> Gdzie? <laughs> Brzoza! Zaraz nie ukradnę ci drzewa, tylko sprawdzę, czy to serio tak działa. Jedno drzewko. Tylko jedno drzewko zetnę. Nie bój się. Chyba wszystko. Jedno drzewko, sprawdzimy, czy tak działa. Jeżeli tak, to szukam brzusa. Jak nie, to szukam innego drzewa, które bym mógł mu dać. Gdzie jest ten tu handel? Dałem mu dwie sztuki oaku. Nie, ja mam pomysł. Zmienię na chwilę na angielski, zobaczymy, czy to jest oak. Albo raczej zaraz wam powiem, zaraz wrócę. No jestem z powrotem. Oak. Znowu oak. To jest wood, zwykły wood. To jest wooden planks. Uff, oak wood. Co to jest oak? Śmieć jasny. Czemu to dali po polsku? Za mało surowców. Heh. Nie mam bladego pojęcia. Oak. Co to może być oak? Śmieć jasny. O wiem, czekaj, ja to sprawdzę. Skoro... Może mają już... Nie, w sumie oaku nie mają. Kurde. Sprawdzę, co to jest oak na Creative, zaraz wrócę. No jestem. Dowiedziałem się teraz, co znaczy oak dopiero. W życiu bym się nie domyślił, że oak to nie jest brzoza, a dąb. Musimy dębów szukać, czyli chyba tego. Nie będę im tu wycinał jednak. Pójdziemy sobie tam. Lew, fuck. No albo już z lwem może być problem. Gorzej jak mnie zabije. Nie dam się. Nie będziesz mnie żywcem. O nie. Gdzie tu? Gdzie? Wow. No jak mnie hapsą, to było półtorej hapsa naraz. Co jeszcze jest? Królik i... Co tam będzie? Biały tygrys. Fuck. Jeszcze gorzej chyba. Nie wiem, białego jeszcze nie widziałem tej pory. Może on jest nieagresywny? No i właśnie lagi. Czyli zgięcie. Ale po zgi... Tak, w łóżku się odrodziłem. Mi mówi, że zaraz się widzimy, jak tylko dojdę na miejsce. To są właśnie lagi. O właśnie, sobie ekran powiększę. Więc kim mają, to się nie zagrać. Cóż to jest? Kaczka. Kwak. To dosłownie kwak. Co to drzewo, a nie? Zemsty żądam, gdzieś jest tygrysie. O ile się jest jeszcze w ogóle gdziekolwiek. Łopata to jest łopata, okej.
O kurde, lew! Gdzie on jest? O. O, fuck, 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 fuck. On idź stąd, idź, idź. Na zawał bym mnie wziął teraz. Ale pokonany. Czyżby to był oak? Bo już tam nie wiem, który to jest oak teraz. Potrzebuję trzydzieści pięć takich drewien z oaku. Czy ileś tam. Po prostu nie ma więcej takich drzew. Kurde. Krowy. Już. Fuck. Naprawdę nie ma. Tam. Tam jest las. Tam jest las. Silny las. Kurde. Tak się nie bawi. Wągiel. Auć. Wągiel, wągiel. Chodź. Jedna sztabka. A, masz te pochodnie. No. Tylko ja tak mogłem zrobić. Czy to jest tygrys? Tygrys. Świnia chyba. Cóż to za dziwna świnia jest? To jest jasne. R. O! Level up mogę zrobić. Na tym poziomie mogę dać krytyki. Mogę zwiększyć obrażenia. Hardness nie jest. Knockback to jest obrona. No nic, tak czy siak zwiększymy sobie krytyka. Do dwóch. Tu nie jest dre... Tam jest to, tam są dęby. Nie ten duży, ale te małe tam dalej. Upolujemy sobie drewno. Będą faj-, zbudują wtedy fajną budowlę, jak się tak orientuję. A potem będziemy robić, nie wiem. Coś się myśli, to jest roboty na sto odcinków. Nie wiem, czy to jest sto, ale to zetnę tak czy siak. To jest to. Także więc super. O, jabłuszka. Ale mam jeszcze dwa inne drzewka takie. Super. Świetnie. Jak dużo. Już nie potrzebuję więcej. Dlatego udamy się teraz... Czemu, czemu tego takiego tu przybywa ciągle? Takie mam wrażenie, nie wiem czemu. Okej, nie potrzebuję więcej, choćby nawet było kurde jabłka, ale dobra, jabłek jest dużo w tej grze. Okej, tu coś chyba buduje koleś. Co, co, cóż to jest?
Co ty tu robisz, kolego? Buduję. Hmm. Tu chyba robi taką górkę, żeby coś na tym zbudować, tak. Zaraz się tam przyjrzymy z bliska. A, on tu robi taki mostek? Nie wiem, co to jest. Jej. Wągiel. Przyjdę tu potem. Albo źle, albo ten. Chwilę. Albo coś jeszcze innego, nie wiem, tu jest dużo surowców teraz. Weź to. Nie radzę tego rozwalać, bo to jest dosyć silne. Znaczy silne, wkurzające, bo to się oddala i potem ciężko to trafić, a ciebie to zawsze bije. Co to slime? Jaki slime? Wow, śmieszny. Może wam pokażę, jak coś tu mnie w łóżko odrodzi. Chodź tu. Nie umiesz też trafić, super. Chodź, chodź, chodź. Niżej. I nic się wyleciało to. Takie coś atakuje wroga. Zostawię sobie to łóżko jeszcze. Oak. Cztery sztuki. Tak, to będzie to. Dla żół. Mam dla ciebie niespodziankę. O, i za sprzedaż takiego drewna otrzymujemy tak, takie denary, deniery. I drugi też. Oak, super. Tak za mało surowców. Idealnie macie. Chyba coś mi się przewidziało. Nie, dobrze jest. A, bo oni jeszcze budują tam coś innego, tam gdzie widzieliśmy. To co? Jakaś wieża obserwacyjna. Tam mamy rybaka, ale potrzebujemy za to sieci. Mogliśmy noc nie przespać, to byśmy sobie złapali pajączka. Albo kraba, albo coś w tym stylu. Tak to nic nie zrobimy jeszcze. Ps, jaki dzieciak. Ale ja mam pomysł, co możemy jeszcze zrobić zanim... No, słońce już w sumie zachodzi, ale to chwilę. Szybko, szybko, szybko. Przydałby się domek. Zaraz znajdziemy fajną miejscówkę na dom. Nie w tą stronę, jak już to tam. Są góry. Na górze, dobry pomysł. Lisek. O, zgłodniałem. Jabłka chyba trzy serca zadają. Albo dwa. Dwa. Oczywiście, to jest dobrze. Gin. Co, on atakować mnie chciał? Czy mi się zdawało? Czy po prostu robię w moim kierunku? Ha, mieczyk. Ten mieczyk jest fajny. To tam to jest zero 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 po lewej stronie, ten taki mieczyk. Co? Gdzie? Wróg. Nie wróg. Ptaszek. Ten chyba, chyba się mniej boi. <gasps> Wow. Tu jest fajna miejscówka na domek. Tak. Tu się chyba osiedlimy. Jest też niebezpiecznie. I ciężko się tu dostać. Bardzo dobrze, właśnie tak ma być. Chcę mieć łatwy dostęp też z wioski, no ale to o tym pomyślimy potem.
Co to jest? Mały tygrys, ło. Już mnie chciał zabić. O! Tak, mamy chyba level. Jest level, jest. Ale jeszcze nic nie możemy niestety dać. Bo to co ileś level się wsadza chyba. Tak, tam taka fajna polanka. Polanka. No i jeszcze widok na morze. Dużo wody, dużo gór, to lubię. Dobra, mam w ogóle z czego budować? Mamy. Okej. Nie jestem od razu, mówię, dobry w budowie domów. W ogóle nie jestem dobry. Taki prowizoryczny domek z kamienia, z kamienia byłoby też fajnie. Szybko, szybko, bo noc idzie. Kicia. Dobra, budujemy. Drewno nie jest tu najlepszym pomysłem, bo dziwnie wygląda, ale no zrobię, trudno. Przydałby się trochę kamień. Uuu, lak. Ale kamień można łatwo znaleźć. Ja nim pomyślę potem. Ja nie widzę, jak to można fajnie by było zbudować. Niestety. Ale chyba mam malutki pomysł. Znaczy, pomysł. Pomysł to ja nie mam. Takich, żeby budować. O, ale zrobimy może taki... Nie kwadrat. Nie będzie kwadratu. Nie lubię kwadratów. Chociaż w sumie gram w kwadrat. Teraz tak patrząc. Idź stąd ziemio. Oj, chyba będziemy musieli wrócić do domku, żeby cokolwiek zrobić. Hop, hop. Hop, hop. Dobra, co mi tam takie coś. Tu jakoś. Lag. Czasem może lagować niestety. Ale to YogBox trzeba się przyzwyczaić. Okay, trzeba uważać na potworki. Okej. Powiedzmy, że taka podstawa. Pełnię to potem drewnem. Ale to potem, jutro. To może jakiś stwór jest gdzieś na mapce. Może zobaczymy, co to jest. Chociaż nie. Jeżeli to miałby być wilkołak albo coś w tym stylu, to wolałbym tego uniknąć, bo wilkołaka za bardzo nie idzie rozwalić. Już na pewno nie taką bronią, jaką ja mam. Dobra, wracamy do wioski. To jest to by... O, daleko. O, mam podstawkę. Jeszcze jeden pomysł. X. Chociaż nie, to bardziej w domku trzeba będzie ukończyć. Yy, dom numer jeden. Może będzie więcej, nie wiem nigdy. No i niech będzie zielony kolor. Okej, jeżeli cokolwiek miałoby mnie zaskoczyć, wolę miecz mieć. A nie, nie zaskoczy, bo jest w sumie ochrona.
Ta kulka by rozwaliła każdego potwora. Tu druga. Myślałem, że tylko w dzień latają. Szczur. Szczur jest potworem. Zabiję go? Chyba tylko jak go walnę. Sprawdźmy. Nie, w sumie nie. Szczur nie jest złym potworem. Hop, dobra. Wracamy do łóżka. I kończę chyba ten odcinek. Jeszcze nie wiem, ile czasu minęło. Oj, zombie na dom. Jakim cudem. Chodź, zombie już. Chodź. Gdzieś tu jest. Halo, halo. <gasps> Czemu na czerwono oczy? Tańczymy. Czego jakoś rozwalić. Ale mam pomysł. Zrobimy to tak. W sumie ten pomysł dopiero teraz zobaczyłem. Ej, jeszcze lepiej. Stworzenia nie da. O, mózg. Auć. Dobra. To będzie brain zombie, mózg zombie inaczej. Tak. No dobra, o, już buduję coś tam fajnego. I zaraz wracam. Okej, jestem, prześpijmy się. Jeszcze poobserwujemy sobie następnego dnia, jak oni to robią. To, co ja gadam, to. No, budują. Idziemy zobaczyć postępy budowy. Przejmuję tą wioskę, tak. Wilk, nie bierz mi się za ciepło moich ludzi. Mój. Ah. Kurde. Zabiję go. To ja go zabiję, nie ty, ha? Tak właśnie będzie wyglądała moja praca w charakterze obrońcy wioski. Niekoniecznie, ale dużo wilków, creeper, wszystko tu jest. To nie byle jakie wilki, takie większe. Gdzie jest ten, co tu budował? Gdzie on to buduje? Hmm. Tam coś widzę budują. Czemu tam dwóch jest? Tak, tam budują czy gdzie? Sprawdzę to. Nie, tam jest pole uprawne. Gdzie on to budował? Tak! Tu zbudował koleś, fajnie. Aha, on nie budował tego mostu, on budował... No, pole uprawne zbudował. Haha. Ryż. Dobra. U, szkielecik! Jak się masz? Czemu to jest krowa? Kurde, zapomniałem, że szkielety nie są takie słabe jeszcze. Kuska! Cześć, kozo. Me, me, me. To nie drzewa. Co my też mamy w tym modzie? Domek do Skypoint. Mogłem spawn oznaczyć przynajmniej. Ale po co mi spawn? Oj, co to było?
Króliczek. O, mam cztery serduszka, bo expa mamy odpowiednio. No dobra, ja będę chyba pomału już kończył ten odcinek. Pomału, w sensie, że już kończę. Chcę coś sprawdzić jednak. W budowie, zachód. Zachód, tam gdzie słońce zachodzi. Na wschodzie, czyli druga strona. czterdzieści cztery metry jest w tamtą stronę. W takim razie budują coś. Zaraz to zobaczymy. I kończymy. Gdzieś tu coś budują, tak na to wygląda. O tu. O, mam jakiś łup, ręka zombiego, czaszka zombiego, och. czterdzieści cztery miejsca na... Kurde, co ja gadam. czterdzieści cztery kratki na zachód. Tutaj. Tu drzewa są ścięte, tutaj coś wyrównywał. Nie mam pojęcia, co on tu mógł budować. Ale dowiem się tego w następnym odcinku. Ja jestem Marcinuss, a to jest Epicka Oczywistość. Koniec, odcinek drugi. Cześć. Do następnego.